Witam nasze dwie głodne panie. Macie coś dla mnie? Wow, Mary! Co to za tajemnicza torba ze słodkościami? Wygląda fajnie. Czy nasze dziewczyny mogą tego spróbować? Dlaczego nie, prawda? Prawda. No dalej, sprawdźcie, co jest w środku. Otwórz, otwórz, otwórz. Super! No dalej, weźcie sobie trochę. Wow! One utknęły! Mary, co zrobiłaś? Pa, pa! Witamy w wyzwaniu tajemniczego pudełka. Do dzieła! Tęczowa zabawka antystresowa. Najfajniejsza, jaką można kupić. Śmiało, tyle szczęścia. Teraz naciskajcie. Tyle zabawy. Trace nacisnęła i dostała babeczkę? To nie jest taka zwykła babeczka. Ojejku, patrzcie na ten wspaniały krem. Prawdziwy przysmak. Stacy, patrz! Naciśnij na swój, może też coś dostaniesz. Pyk! Gigantyczne tęczowe cukierki. O tak, dziękuję, tęczowa zabaweczko. Ale ekstra, o rety, rety. Nie mogę się doczekać, aby to zobaczyć. Przechylamy. O tak, wprost do brzuszka. Smacznego, kochana. Co dalej? Czy możesz spróbować ponownie? O tak, dawaj, Trace. Czy ty przypadkiem nie przesadzasz? Chyba zaraz się dowiemy. Nacisnęłaś wszystkie? Teraz czekamy. A! Cóż, tego się nie spodziewałaś. Łap te babeczki. Nieźle. Uważaj! A, tęczowy potwór! Ale się narobiło. Przeszłaś samą siebie. Upsi lupsi. Ech, nieważne. Wow! Jesteście gotowe? Tam czeka coś dobrego. O, rety! Hmm, już prawie. Stacy, to Tracy! Jej! Witam panią. Cóż, przegapiłyście pyszne jedzonko. Spróbujcie jeszcze raz. Postarajcie się. Czujesz? Ciepło? Udało się! Teraz czas na zabawę. Wygląda tak dobrze. Mm, mm, mm. Stacy poleca tego kurczaka. To jest przepyszne. Teraz Tracy. O tak, kochana, to jest ogromne. Ślinka mi cieknie. Spróbuj, Tracy. O tak. Wow! Czas na test smaku. No dalej. Że jak? Co za ciekawy smak. To jest słodkie jak cukierki. Jestem tak samo zdezorientowana jak ty. Nie przestawaj. To jest pyszne. Ej, mam pomysł. Zróbmy to. Tracy kroi swój kubełek nożem.
Patrzcie, to jest tort! Naprawdę, wow! Biszkopt Red Velvet przekładany kremem. Smakuje jeszcze lepiej niż wygląda, co jest nie lada wyzwaniem. Takie pyszniusie! Smacznego, drogie panie! A w ramach wisienki na torcie pyszny kurczaczek. Tak, tak, tak! Idealny dzień. Dwa pudełka i dwie bardzo różne potrawy. Stacy już wyczuwa jej pyszny, pyszny obiadek. Pyszny burger. Wow! Mmm, to jest takie dobre. Szef kuchni się postarał. Przynajmniej jej paznokcie pasują. To chyba jedyny pozytywny aspekt. Jeden wielki brokuł. No trudno. No weź, dlaczego ja nie mogę zjeść burgera? Mam pomysł. Stacy sięga po kolejnego burgera i znajduje tam głowę Tracy? Przepraszam, ja tutaj jem. Ona nie ma pojęcia, co się tam dzieje. Totalne szaleństwo. Witamy z powrotem, złodziejko burgerów. To byłaś ty? O czym ty mówisz? Ona nie musi wiedzieć. Guma balonowa. Dziewczyny są gotowe na słodką niespodziankę. Miłej zabawy. Trochę fioletowych dla Tracy. Otwórz je. Mm, mm, mm. Rozciągliwie pyszne gumy balonowe. O tak. Jeszcze jedna. I różowe dla Stacy. Ciesz się swoją smaczną gumą balonową. A która z was potrafi zrobić większego balona? O tak, rozwijaj! Jak ty to wszystko zmieścisz w swoich ustach? Nasz pierwszy balon. Okej. Ha! Eee, Stacy? To, to jest najszczęśliwszy, najbardziej spokojny stan, jaki kiedykolwiek widziałam. Naprawdę. Balon! O, wow! On jest ogromny i leci w stronę Tracy. Co? Bezpiecznej podróży, księżniczko. Niech wiatr ci sprzyja. Okej, powrót do zajadania. Pyszotka. Hej, lizaki z ciasta i cukierki i... Ble, cebula! Stacy odnajduje swoje cukierki. Takie pyszne i tęczowe. Ekstra! To powinno być bardzo słodkie. Mmm! Zanurza w cukiereczkach lizaka z ciasta. Wow, doskonały pomysł. To wygląda tak dobrze. No dalej, spróbuj tej słodko-kwaśnej przekąski. To jest fantastyczne! A teraz czas na prawdziwą zabawę. To było oczywiście sarkastyczne. Ma pomysł. Okej, sprawdźmy to. Tracy tworzy oszukanego lizaka. Interesujące. Będziemy potrzebować trochę lukru, żeby było wiarygodnie. Aha, myślę, że to może zadziałać. No dalej.
Czy już jest gotowy? Tak, tak. Cel zlokalizowany. I jeszcze trochę cukierków. Chyba nie sądziliście, że zapomnieliśmy o dekoracjach, prawda? Świetna robota. Hej, Stacy, to dla ciebie. Stacy mocno wierzy w to, że większe oznacza lepsze. Dziękuję, Tracy. I gryz. Oble! Co do... Ha, ale ją zrobiłaś. Nieźle, Trace. Teraz ciesz się swoim lizakiem. Jest przepyszny. Przykro mi, dziewczyno. Wody? O rety! Kraina cukierków. I ojoj, to nie będzie zbyt przyjemne. Stacy dostała prawdziwe szczęście. Zgadza się, ciesz się swoimi słodkościami. Wow, zjedz to! O, takie pyszne. Słodka, słodziutka czekolada. To przeszło jej najśmielsze oczekiwania. O, biedna Tracy. Ona chce sprawdzić swoją niespodziankę. Bądź ostrożna. Nie jest pewna, czy to dobry pomysł. Podpowiem, to zły pomysł. O, bingo! Co? Co to jest? Stacy stawia atrapę na pudełku Tracy. To okrutna sztuczka. Tracy zagląda i myśli, że właśnie to jest w jej pudełku. Wszyscy wiemy, co się teraz stanie. O, ała! Jesteś bardzo niemiła. Oszukałaś naszą Tracy. Kurczę. Chodź tu, kolczasta niespodzianko. Mamy biznes do załatwienia. Zgadza się. Zróbmy to. Pensety? Okej, bierz się za to, dziewczyno. Bam, bam, bam! Ona wyrywa kolce jeden po drugim. Uwaga, nie pozwól na to! O, o, o nie! To zajmie wieczność, aby się ich pozbyć. Ble! Tracy, dlaczego? Co za bałagan. <laughs> Życzę szczęścia następnym razem. Z czego się śmiejesz, jeżo zwierzu? Jej, to nie skończyło się dobrze dla nikogo. Uuu, impreza makaronowa. Sprawdźcie swoje pudełka. Uuu, racja, będziemy potrzebować widelca. Dokładnie tak. Stacy nakłada swój makaron. Mniam, mniam. Tak, tak jak myślała. Nakręcamy. Co tam, Trace? Sprawdź swoje. Stacy ciągle nakręca. I bierze z niewłaściwego talerza. No dalej, Tracy, zanim twój makaron zniknie. No dalej! Kręć, kręć, kręć! Stacy naprawdę dobrze sobie radzi. Eee. Dziewczyny, wiecie, że są dwa talerze, prawda? Niezła robota.
Sposób na zrobienie bałaganu i... Nasz makaron całkowicie zniknął. Czas posprzątać. Mam wizję. Tak, tak. Dwie dziewczyny wkrótce wyruszą na przygodę życia. Fortuna? Za słodycze? Okej. Brzmi ekscytująco. Co powie wróżka? Mówi dziewczynom, patrzcie głęboko w kulę. Tak, dokładnie tak. Skupcie się, skupcie się. Pa, pa! Szczęśliwej podróży! Hi, hi. Czeka was, dziewczyny, nie lada wyzwanie. Rina, to jest najwspanialszy tort, jaki kiedykolwiek widziałam. Smacznego, dziewczyno. Przekąska Hailey też nie jest zła, ale nie jest taka dobra jak Riny. Mm, mm, mm. Takie niebieskie. Smacznego. Różowe i pyszne.
Mmm.
Więcej, więcej! Nigdy dość tej różowej słodyczy. Ha, spokojnie. Albo nic ci nie zostanie. O nie, wszystko zjedzone? Mówiłam ci. Jasne, możesz się poczęstować. Dzięki, Rina. Wiertarka? Co to ma być? Nie rób tego, Hailey! Cokolwiek sobie myślisz, to nie jest tego warte. Hailey! Tort jest zniszczony, tak jak mój dzień. No weź! Dlaczego? No dalej. Uuu, mniam kolorowe słodycze. Tylko jeden batonik dla Riny. Ale pech. Nadal jest pyszny. Wow, patrzcie na Hailey. Ciągle wyciągasz słodycze? To pudełko nie ma dna. O rety. Rina ma pomysł. Przesuwa słodycze na swoją stronę. Moje, moje! Z papierkami? O matko! Hailey przygotowuje się do posiłku życia, ale nie wie, że... E, chyba wiem, kto za tym stoi. Okej. Super skanerze, nie zawiedź mnie. Nic nie zostało w pudełku. Może różowa zjadła je wszystkie? Nie, raczej nie. Mam wrażenie, że powinniśmy przeskanować panią niebieską, Hales.
Tak! Nadszedł moment prawdy. Brzuch pełen słodyczy. Masz kłopoty, panienko. Daj mi te smakołyki. Niewiarygodne. Wszystkie naraz? Czy powinnam w ogóle pytać, jak to zrobiłaś? Ech, no cóż. Zajrzyjcie do środka. Rina? Co? Żelkowe gałki oczne. Hayley też je dostała. Przerażające i dziwaczne. Rina łapie oko z pomocą swojego aligatora. Och, takie pyszne. Ach! Hales, jak ci to smakuje? Wygląda na to, że dziewczyny mają naprawdę pyszny dzień. Smacznego! Wow, ale ten aligator zasuwa. Zwolnij! I nie ma więcej żelków. No nie! Nawet o tym nie myśl, ty jaszczurko. Sprawdźmy pudełko. Hmm, co znajdzie Rina? Całkiem nową miskę? Hayley, na co się tak patrzysz? Znalezione, nie kradzione. Sprawdzajcie. Hmm. Słodycze. Troszkę dla Riny. I dużo dla Hales. Od czego tu w ogóle zacząć? Ha! Tym razem ci się nie udało, Rina. Ale nie będę kłamać. Te lizaki wyglądają przepysznie. Otwieraj! Pasują do ciebie idealnie, boróweczko. Mmm, takie fajne i pofarbowane. Skąd ta minka różowa? Nie możesz się zdecydować, którą przekąskę zjeść najpierw? Chciałabym mieć takie problemy. Nie ma nic, czego by nie naprawiła superguma do żucia. Wystarczy owinąć ją wokół lizaków. Patrzcie na to połączenie kolorystyczne. Dobra robota, dziewczyny. Ale to potrzebuje jeszcze jednej rzeczy. Tak, super kwaśny sos. Idealna polewa. Polewaj! <laughs> Tak, kochana. Mniam! I z zupełnie nieprawdopodobnego miejsca kwaśny proszek. E, to mi wystarczy. Nigdy wcześniej nie jedliście słodyczy z kibelka? Wiele na tym tracicie, wierzcie lub nie. W każdym razie oto więcej słodyczy na naszego lizaka. Nakładaj!
Pianki! Absolutna konieczność. O tak! A teraz patrzcie na to. Nie można się nie zgodzić na więcej żelków, prawda? Są w kształcie serca? Urocze! Stworzyłyście arcydzieło. Teraz zajadajcie. O tak! Jedziemy dalej. To jest interesujące. Ekstremalnie niebieski burger i ekstremalnie pikantny sos. Uuu, chodź tu, paróweczko. Ten sos ma największą etykietę ostrzegawczą, jaką kiedykolwiek widziałam. Musi być ostry, ostry, ostry. Ciekawe, czy Hailey sobie z nim poradzi. Hej, Rina! Halo! Twój oddech dymi! Uff! Spokojnie, to tylko sos, dziewczyno. Hihi. Hales zmienia etykietę na sos truskawkowy? O, o! Czuję, że czeka nas jakiś żarcik. Chlub? Rina, chcesz się zamienić? No jasne. Czeka ją gorąca uczta. Nie mogę na to patrzeć. Przedstawienie za trzy, dwa... Aaaa! O wow! Mamy na to rozwiązanie. Kąpiel mleczna nadchodzi! Słodka ulga. Na szczęście. Hailey! No dalej, dziewczyny. Dwa nowe przysmaki. Lizaki z ciasta i balon? Hmm, to powinno być interesujące. Hailey próbuje, ale pyszności. A co zrobimy z tym? Nie mam pojęcia. Ale na pewno nie jest jadalny. Bita śmietana sprawia, że wszystko jest lepsze. Napełnij to maleństwo. Okej, następny krok, ładne przebranie. Domyślacie się, do czego zmierzamy? Zaraz zobaczycie. A teraz? Pyszna posypka. To by było na tyle. Hej, Hales! Chcesz spróbować tego super lizaka? Jasne, że chcę. Mniam, mniam. Rina, jesteś taka miła. Zajadaj. Bum! Ach, Rina!
O rety! Cukierkowy spray! Nigdy wcześniej nie spotkaliście się z tak intensywnym smakiem. Zaczynajcie! Hayley dostała tylko jeden? Ale smutno. Rina, masz takie szczęście. No dalej, spróbuj. Psik, psik. O tak! Twoja kolej, Hale. Psikaj. Wow! To jest ekstra. Podoba mi się. Jej! Nie ma więcej? Kurczę. Rina, dasz mi trochę? Rina? Jest naprawdę zajęta tym smakołykiem. <laughs> Nie ma mowy. Chyba sobie żartujesz. Dobra, Hayley ma pomysł. Zamienia sok na cytrynę. Rina na pewno się zorientuje. Nadchodzi panno niebieska. Co? Ble, ble, ble! To było satysfakcjonujące. Dziewczyny, czy jesteście gotowe? No to przebijajcie. Nana! O, super! Czekoladowy telefon? Zjedzmy go. Mmm. O, co to jest? Były tam złote monety? Ekstra! No dalej! Bum! O, rety! Betty dostała prawdziwy telefon. Betty? Ten telefon jest magiczny. Możesz wybrać jedzenie, jakie tylko chcesz. O, rety! To jest najlepsze! Będziemy tu mieli prawdziwą ucztę. Dokładnie tak. Betty ma idealny zestaw. Zacznijmy od tej kanapki. Mm. I nie zapomnij o pizzy. Popij to wszystko szejkiem. Nana jest zazdrosna. Zaraz zobaczycie. Ha? Ona kupiła proce? No dobra. Zobaczmy, jak to się potoczy. Łoż! Ha! To wywołało deszcz. Ech. Okej, dajcie czadu. Te są bardzo duże. Ciekawe, co jest w środku. Nie zaszkodzi sprawdzić. Haps! Wow! Cukierek z rękawicą bokserską. Może wydawać się mały, ale to coś potrafi zadać niezły cios. A dodatkowo może służyć jako lizak. Bam! Hej! Babeczki! Te wyglądają mega smacznie. I uwierzcie mi, są smaczne. Ha? Bum! Uff! Niegrzeczna dziewczynka. Co teraz?
Robisz swój własny tajemniczy balon? Cóż, dla nas to nie będzie tajemnicze, ale dla Betty, no cóż, zobaczcie. Betty! Nana je teraz za dwoje. No to chcesz się podzielić? O dziewczyno, jesteś taka podstępna, jak tylko się da. Darmowe babeczki? To jak marzenie. Biedna Betty nie ma pojęcia, co się dzieje. Bum! Ech, twoje dziecko! O rety! Masz! Mm? Mm. No dobra. Zobaczmy te balony. Dlaczego one są nad naszymi głowami? Ojej! Gotowe? Bum! Hej! Patrzcie na jej nowy wygląd. Witamy różową panienkę. A to wszystko dzięki temu magicznemu balonowemu pyłowi. Betty, teraz ty. Złota dziewczyna! Wow! Sam ten strój musi być wart miliony. Smacznych babeczek. Pyszniutkie, super! Ale tam jest jeszcze jeden balon. Kto będzie miał zaszczyt go rozbić? Ha? Obie tego chcą. No nieźle. Nana rozciągnęła swój pączek na maksa. Betty, nigdzie się nie wybierasz. Hihi. Co to ma być? Możesz tylko popatrzeć, jak go rozbijam. Zabierz to! Niebieska niespodzianka. Czekajcie, czy ty jesteś syreną? Ekstra! Okej, dziewczyny, czas na balony. Który z nich przemawia do ciebie? Trudny wybór. Nana, do dzieła! Betty jest szybsza. O tak! Niebieska tabliczka czekolady dla ciebie, panienko. Nie smuć się, Nana, są tu jeszcze inne balony. Tymczasem Betty będzie się cieszyć swoim idealnym przysmakiem. No dobra. Czerwony. I co? Hej, ten smakołyk jest taki malutki. No cóż, wciąż jest smaczny. Mua. Ha! A kto zdobędzie ten ostatni balon? Nana! Gdzie jest ten, e, smakołyk? O nie! Kryć się! Hej! Niezły unik, Nana! Masz błyskawiczny refleks. Betty, Nana, patrzcie na te balony. Każdy z nich ma coś w sobie. Kto zaczyna pierwszy?
Betty wygrywa klasyczną grę w kamień, papier, nożyce. Nic? O kurcze! Kontynuujcie! Gdzie są te nagrody? Betty, spokojnie. Ostatni. Nana zabiera ostatni balon. Tylko ona może go rozbić. Czy to był jedyny balon z nagrodą? O rety! Te tęczowe cukierki wyglądają pysznie. Mmm! I gotowe. Auć! Hmm. Betty, wymyśl coś. Na pewno nie możesz zostać bez poczęstunku. Eee, wiesz co, jestem za. Pokaż nam, co potrafisz. Zrób swoje własne słodycze. Cukierkowa lina! Wow! To jest najfajniejszy smakołyk w historii. Gumiasty. Och, Nana! Betty! Cieszę się, że jesteście zadowolone. Zaczynajmy. Wszelkiego rodzaju balony i słomki. Wystarczy, że zakręcisz i będziesz wiedzieć, który jest twój. Kto pierwszy? Betty! Pomarańczowy napój. Absolutny klasyk.
Mm.
Okej, wracamy do ciebie, Nana. Zrób to. Tajemniczy napój. Kuchnia obcych na statku kosmicznym? Zobaczmy, jak powstał napój Nany. Brokuł? Limonka? To ma sens. Tylko kosmita mógłby to wypić. Myślę, że Nanę czeka prawdziwa... Yy, uczta. O rety, nie mogę się doczekać, żeby zobaczyć minę Nany, kiedy weźmie pierwszy łyk. Nie mogę uwierzyć, że jesteśmy świadkami czegoś takiego. Niech ktoś zadzwoni do NASA. Nana, co o tym sądzisz? Niezłe? Kola? Nie sądzę. Spróbuj najobrzydliwszego napoju wszechczasów. Och, Betty, powodzenia. Ha? Nanie nie ujdzie to na sucho. Mentosy do środka. Eksplozja! Uff. Ha! Ble. Hej dziewczyny, dajcie tu jakieś balony. O tak, nie mogę się doczekać, żeby zobaczyć, co jest w środku. Ha? Okulary w kształcie serca? W takiej chwili jak ta? Wow! To są okulary z rentgenem! Nana może zobaczyć, co jest w środku tych balonów. Oferuję wymianę. Żadnej cytryny dla naszej dziewczyny, tylko pyszne ciasteczka. Hej, nie złość się na gracza, tylko na grę.
Czekajcie chwilę. Jest jeszcze druga część tej historii. Do dzieła! Rozgrzej je dokładnie. Każdy wie, że nadzienie to najlepsza część ciasteczka, co? Boom! Tyle pysznego kremu? Ekstra! Bierzmy się do jedzenia, dziewczyno. Może sprawdzimy, co u Betty. Ona nadal musi rozbić swojego balona z cytryną, ale ona jeszcze o niczym nie wie. Nosek w dół. Bam! Ha? Jestem taka kwaśna, nie dasz rady mnie zjeść. O kurcze, powodzenia, Betty. Aaa! To jakiś horror! Przeciążenie smakowe! Betty, jesteś silną dziewczyną. Proszę, pomóż! Masz, zjedz sobie ciasteczko. Uff, słodka, słodka ulga. Ale co tam się dzieje? Pan Ciasteczko zabiera panią Cytrynę do więzienia. Ekstra! Wszystko dobre, co się dobrze kończy. Dzięki, Nana. E, tak jakby. <laughs> Wielkie dzięki za oglądanie. Nowe odcinki pojawiają się cały czas. Nie chcecie ich przegapić. Pamiętajcie o subskrypcji, dzwoneczku i komentarzach. Do zobaczenia! Podpisano załoga.